Siemanko wszystkim, w tym odcinku pokażę wam, jak zoptymalizować, zwydajnościować swoją maszynę zagłady pod najlepsze F P S-y do gier i tym takim równo podobnym rzeczach. Także od razu przechodzimy do szczegółów. Pierwsze co to wpisujecie sobie tutaj, mm, sorki, e, plan zasilania, wchodzicie tu. Jeśli macie Windows jedenaście, jeśli y, macie dziesiątkę, wpiszcie sobie panel sterowania, w sumie wam pokażę. Panel sterowania, wbijacie małe ikony i macie opcję, zasi-, opcję, opcję zasilania. No i tu macie. I teraz tak, tu powinniście mieć zrównoważony albo oszczędzanie energii. Polecam wam wybrać sobie wysoką wydajność. Ja mam najwyższą wydajność, ale to działa na takiej zasadzie, że im, im większa dana funkcja, tym większe napięcie jest danych podzespołów, czyli karta graficzna, procesor, RAM. I nie dziwię się, jak na przykład zrównoważonego, yy, zrównoważonego, powiedzmy tam mieliście po czterdzieści pięć stopni procesora, yy, i tam innej, i nagle jak ustawicie inną, to macie większe i o, co się stało, dlaczego tak kazałeś. Jest to normalne. Te wszystkie podzespoły razem, one się razem biorą napięcie i się podkręcają, czyli procesor, karta graficzna, pamięć RAM i tym takim innym podobnym. Dobra. Drugim sposobem jest sposób oczyszczanie dysku. Wpisujecie sobie tutaj, wybieracie sobie dysk, na którym macie system, no to jest podstawowo C. I zaznaczycie wszystko i klikacie oczyść pliki systemowe. Ja już nie muszę tego robić, bo ja mam tego dużo, więc może to trochę mi zejść. Wy tam klikacie oczyść pliki systemowe. I tak, drugim sposobem to wiadomo, oczy-, wyczyszczenie kosza. Jeśli macie, to klikacie prawym, opróżnij kosz i takie, takie podstawowe. Eee, czwartym sposobem jest wejście w Nvidię. I tu już jest skomplikowana rzecz, bo jeśli wchodzicie w sterowniki i klikacie, klikacie tu, to wam się pojawi na zielono pobierz. Pobieracie najnowsze sterowniki, jakie są. Nie ka-, nie zawsze każdy sterownik, y, działa na dobrej zasadzie. Czasami może być zbagowany, może być nie. Ale pobierajcie najnowszy. Jeśli wam jakiś sterownik przestanie tam, y, gorsze F P S-y, możecie sobie go odinstalować i mieć poprzedni. Tu macie, e, tutaj macie, no właśnie, jak sami widzicie, optymalizację. Granie z na przykład Fortnite, Counter Strike, tu jest zoptymalizowany, The Forest nie jest zoptymalizowany i tu takie inne. Ogólnie, szczerze mówiąc, optymalizujcie to sobie jak chcecie. Czy wy chcecie to optymalizować, czy nie. Dla mnie nie optymalizujcie tego, ja tego nie optymalizuję, bo i tak tak czy siak w Fortnite zmieniam sobie rozdzielczość, to potem się to wszystko wyłącza, także tego wam się nie opłaca. Yy, i tyle. Yy, piątym krokiem, sposobem, klikacie sobie prawy. Jeśli ktoś ma dziesiątkę, to powinno już być napisane tutaj coś takiego jak panel sterowania. Jeśli macie jedenastkę, to sobie klikacie pokaż więcej opcji, panel sterowania Nvidia. Wchodzicie w to sobie.
Wchodzicie to. I tu macie coś takiego jak wyreguluj ustawienie obrazu, korzystając z podglądu. I tu jest coś takiego, że wy możecie sobie wybrać ustawienia aplikacji trzy D albo preferencje użytkownika podkreślając. Jeśli ustawicie sobie zrównoważone, to będziecie mieć między wydajnością a jakością, czyli że powiedzmy jakieś piksele, które były, to będą, jak będzie zrównoważone, to będą pół piksele i pół nie, zależy w jakim momencie. Jeśli będziecie mieć mało F P S-ów, to wtedy te piksele znikną i wam to podda pod F P S. Ja polecam wydajność, jeśli chcecie grać pod wydajność. No i klikacie zastosuj albo też tutaj i macie. E, tutaj można sobie poustawiać, oczywiście ja tutaj nic nie ustawiałem. Jedynie co tylko zmieniłem, to współczynniki właśnie D S R na cztery razy. Nic więcej nie zmieniałem. Tu wybierzcie sobie pod wydajności i takie inne. No, powiedzmy filtrowanie tekstur jakoś to sobie tu ustawiacie, no wysoka wydajność. Ja tu nie grzebałem, bo wiecie jak to jest, że ktoś kto będzie grzebał w czymś, to można zepsuć. Nie zastosuj tych zmian. No funkcja surround to, to jest coś takiego, że no macie na jakim ma to działać. Czy ustawienia w PsychXa mają działać na karcie graficznej czy procesorze. Tu macie zalecaną automatyczną, ale ja polecam wziąć waszą kartę, bo czasami jest tak, że jak gracie i jest karta graficzna obciążona, to wtedy ten procesor się przełącza i wtedy ten procesor nie daje rady. Więc wybierzcie po prostu swoją kartę graficzną. Jeśli ktoś ma A M D, to sprawa będzie podobna, tylko na innej zasadzie. Ym, tak. Krokiem szóstym, jakim możecie jeszcze zrobić, to możecie sobie kliknąć prawym na pasku menedżer zadań. Ja sobie tutaj przesunę. I tu macie wydajność. Macie tutaj wydajność. Yy, klikacie sobie, no w sumie procesy. Yy, procesy, poczekajcie. Yy, powiększam. Tak. Yy, macie procesy i tu macie różne typy rzeczy, co tu wam działa w tle. Wyłączcie sobie rzeczy, których nie używacie, bo wam to strasznie zabiera RAM. To też jest pod obciążeniem, przypominam, to też dużo zabiera. Yy, I no. Siódmym krokiem, jakim jest, to wchodzimy sobie w ustawienia. Tak, wiem, widać mój e-mail, nic z tym e-mailem nie zrobicie, bo nie macie hasła, ale do rzeczy. E, wpisujecie sobie, no w sumie macie Windows Update i tu wybieracie sobie, jak macie jakieś aktualizację, aktualizujcie. Aktualizujcie, jeśli jakiekolwiek jest. To ma duże znaczenie, bardzo duże. Najmniejsza aktualizacja może wam poprawić wydajność i to bardzo mocno, więc aktualizujcie to. Macie też zakładkę <clears throat> granie i tu macie tryb gry. Włączcie sobie go i tutaj jest coś jak grafika. I tu sobie wybieracie mm, zaawansowane ustawienia grafiki, planowanie przyspieszonego procesora G P U, graphics, tam power, coś tam. Tu macie i tu takie inne. No i wybieracie sobie jakąś grę i takie inne.
E, tu monitory to nie. Czy jest jeszcze jakiś sposób, żeby wam pomóc? Tak. W prawym dolnym macie coś tutaj takiego jak ikony. I tu wyłączacie rzeczy, których wy nie używacie. Czyli na przykład ja w- mogę wyłączyć jej sobie. O, super, zbagowało się. Ale to potem no zrobię. I tu takie, takie inne. Mm. I też co jakiś czas czyście sobie komputer, bo to też bardzo dużo daje. To też wydajność, nawet najmniejszy kurz może blokować wam dany pin na procesorze i przez to może być problem z wydajnością i różnorodne takie problemy, a nikt raczej nie chce mieć takich problemów związanych z wydajnością. No to tyle. Mm, Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu, odpowiadam, mm, odpowiadam wam, no ja staram się podpowiadać każdemu. Jest to mój pierwszy odcinek od tam kilku lat. I nigdy nie nagrałem praktycznie poradników, bo zawsze na shorts leciało. To idzie na zwykły odcinek, także piszcie w komentarzu co jak jeszcze, no to wam napiszę w komentarzu, co można zrobić. I to tyle. Trzymajcie się, cześć.